Co? Posikaliśmy się już? W mordę! Coś czuję, że nadeszła ta chwila. Ta. Wkrótce popłynie tu cała rzeka moczu. Kto z was, dupki, tu rządzi? Ty jesteś Rick, co nie? Ja jestem Negan. I nie podoba mi się to, że zabiłeś moich ludzi. I też to, że jak wysłałem moich ludzi, by zabili twoich ludzi za zabicie moich ludzi, ty znowu zabiłeś moich ludzi. Nie fajnie. Nie fajnie! Nie masz zielonego pojęcia, jak cholernie niefajne to jest! Ale myślę, że niedługo nadrobisz zaległości. Tak. Za parę minut będziesz cholernie żałował, że ze mną zadzierałeś. Tak! Będziesz żałował! Słuchaj, Nick! Cokolwiek robisz, nieważne co, nie zadzierasz z nowym porządkiem na świecie. A nowy porządek jest taki, jest naprawdę bardzo prosty, więc nawet jeśli jesteś debilem, którym bardzo prawdopodobnie jesteś, powinieneś zrozumieć. Gotowy? Powiem tylko raz, więc się skup! Oddajcie mi swoje graty, albo was zabiję. To był dzień informacyjny. Poświęciliśmy dużo, byście mogli dowiedzieć się, kim jestem i co jestem w stanie zrobić. Pracujecie teraz dla mnie. Macie coś? Dajecie mi. Rządziliście tu. Zbudowaliście coś. Myśleliście, że jesteście bezpieczni, rozumiem. Ale okazuje się, że nie jesteście bezpieczni. Ani trochę. Prawda taka, że macie przesrane.
A jeszcze bardziej przesrane będziecie mieli, jak nie będziecie robić tego, co chcę! A co chcę, to połowa tego, co macie. Jeśli to za dużo, to znajdźcie, ukradnijcie więcej. Ja i tak dostanę swoje prędzej czy później. To wasze nowe życie. Jak będziecie się buntować, to będzie jeszcze gorzej. Więc jeśli ktoś zapuka do waszych drzwi, wpuszczacie. Drzwi należą do nas. Jeśli się nie otworzą, to my je wyważymy. Rozumiesz? Co? Brak odpowiedzi? Wy chyba nie myślicie, że ujdzie wam to wszystko na sucho. Ludzie, ja nie chcę was zabijać. Chcę, żeby było wszystko jasne. Będziecie teraz dla mnie pracować. Nie będziecie tego robić martwi, co nie? Ale zabiliście moich ludzi. Przegięliście pałę! Zabiliście więcej, niż byłbym w stanie przyjąć. I za to zapłacicie. Więc teraz zatłukę jednego z was na miazgę.